Halo? Dobra, <laughs> nieważne, to się już nagrywa. Dobra, tak, to kolejny odcinek. Tak, nagrywam to tego samego dnia. Tak, jest godzina 23:42. Dobra. Poprzedni film mógł trochę lagować, ten też. I to nie jest wina mojego komputera, to jest wina silnika, na którym nagrywam, OBS-a. I no, nie ukrywam, jest średni. Jest średni, ale był darmowy, więc wynoszą cebula. O, a to biorę. A to wziąłem. Dobra. Tym razem to będzie następna misja. Ostatnio robiliśmy tą. No to pora na kolejną. To są, z tego co pamiętam, góry włoskie tym razem. Dokładnie. Tym razem się bronimy przed Włochami. Znaczy, no, cały czas się bronimy przed Włochami, tylko tym razem już w górach. I no, mamy bardziej zorganizowaną obronę. Macie muzyczkę w tle. No i co? Czas się bronić. Jeszcze sobie żołnierze do okopów powysyłam, żeby mi nie zginęli. Niefartownie. Szkoda tylko, że nie mam broni przeciwpancernej za bardzo. A co tu mi blokuje? No te działy jest upośledzone i nie umie strzelać. Standard. Proszę się odsunąć. Tak czy siak, wczoraj zauważyłem, że nie dokończyłem mówić. Są też medycy w grze. Medycy... O nie, gdzie straciłem jednostkę? A CKM mi rozwaliło. Bardzo nieładnie ze strony Włochów. Ale tutaj już będziemy ponosić straty, bo Włosi są jakby trochę bardziej zorganizowani. To już jest ta część wojny, w której się trochę bardziej ogarnęli, ale wciąż ponosili ogromne straty. Proszę do mnie nie strzelać, panie Big Działo. Big Działo, płot. Na szczęście nadal jakby mamy broń zdolną do uszkodzenia włoskich pojazdów. I się bardzo cieszę z tego powodu, bo no, jeżeli by mi Włosi wyjechali z jakimś, nie wiem, tygrysem czy czymś innym. Oczywiście mówię przykładowo, bo Tygrys jest chyba najpopularniejszym z czołgów.
No to większych szans bym nie miał raczej. Tak sobie trochę tu Włochów postrzelać. Gdy zauważyłem, że twórca modyfikacji wziął trochę niemieckich głosów z podstawowej wersji gry i trochę sam ponagrywał. No fajnie, że sam ponagrywa, tylko szkoda, że... O, muzyczka się skończyła. Nie, nie wstawiam w tle. O, nie ma muzyki. Nie ma dla biednych muzyki. Przepraszam, musiałem. Musiałem. No ale tak czy siak. To była już część wojny, w której Włosi się bardziej ogarnęli już, no, jak widzicie. Mają jakieś większe wsparcie w postaci dział. Broń Boże, nie sugeruję, że działa włoskie były dobre w jakimkolwiek stopniu, no ale widzicie, jakieś straty zadawały. O, nie zdążyłem rzucić granatu. No cóż. Ogólnie nie wiem, przez jak długo mamy się utrzymać, ale z tego, co mi wiadomo, to mamy po prostu wybić jakby te jednostki. Jeszcze sobie tak taktycznie zapiszę. Oczywiście będą też inne modyfikacje z tej gry. I w następnym odcinku wam podam kanał, który nagrywa bardzo podobne treści, wręcz takie same. Znaczy, może nie takie same, tylko... No. Po pierwsze to po angielsku, a po drugie to inne trochę. Inne modyfikacje, ale też z tej gry. No i do czego zmierzam? Nie wiem, czy mam go uznawać jako rywala, czy jako kogo. On dosłownie nagrywa te same modyfikacje, co ja będę chciał nagrywać i trochę mnie to niepokoi, bo niestety większość ustawiam, że to jest dla dorosłych. Jak wiecie, dla dorosłych, no to dzieciom się tego nie pokazuje, a dorośli zazwyczaj have English. Mają angielski. I zastanawiam się, czy to jest jeszcze sensowne, że jakby robię tę grę, bo chwilę temu wyszła. A, to jest system leczenia jeszcze. Pieprzyłem w mikrofon, jak się z tym czujecie. Jest system jeszcze leczenia. I on dosyć ciekawie działa, bo... Dobra, nie działa w ogóle ciekawie, tylko po prostu pieprzę, żeby zapełnić jakoś czas. Byście mnie nie uznali za niekompetentnego idiotę. To wcale nie jest prawda. Nie wierzcie. Ja dobra, żartuję, wierzcie. Po prostu jestem idiotą, który próbuje coś ugrać na YouTubie, a mu za cholerę nie wychodzi. O Jezu, przestańcie mnie tu, tylko wy do mnie tam strzelacie i strzelacie. Dobra, nie, przepraszam, oglądałem ostatnio coś głupiego na YouTubie. Ja ciągle próbuję udawać głos Janusza. Ale ładnie walnęło.
Dobra, tak się jak... Też w tej grze będzie problem z amunicją. Swego czasu będę nagrywał na pewno Red Tide. Nawet nie wiem, czy nie nagrałem innego odcinka. Ale nagrywałem. O! I tu mamy właśnie wsparcie. Możemy wysłać do uzupełnienia. Oczywiście ja nie jestem zbyt dobry. Preferuję taktykę Big War. Wielka wojna. Czyli po prostu wszystko wystawiam jakby na jedną kartę. Jest oczywiście błąd z mojej strony, ale debilowi do rozumu nie przemówisz. Kurwa. Piszcie też, jaki kontent chcecie. Tylko proszę, bo ostatnio Paweł z Polski mi napisał, czyli też jakby taki koalicjant z partii youtuberów, którą znam. Można tak powiedzieć partia. Napisał, żebyśmy zbudowali Auschwitz-Birkenau w Minecrafcie Java. W ostatnim odcinku mówiłem, że będziemy właśnie tam próbowali się połączyć z Kamixem, drugą osobą, drugą z trzech osób z naszego studia, czyli ja, Anonim. Możecie mnie dosłownie nazwać Anonimem. Wcześniejszego kanału jakby nie mam i raczej nie planuję zakładać. No i po prostu ten. Mówcie mi Anonim. I nie dowiecie się. A jeszcze jedno, jeżeli kiedyś będę nagrywał z kamerką, to nie zobaczycie mnie. I czekaj, to się... To jest Italian Army. Ale czemu słyszę Niemców? To jest bardzo dobre zasadnicze pytanie. Dobra. Więc ja, tak jak mówiłem, nagrywam na zapas, więc nie dziwcie się, jeżeli coś będzie stare albo nie do końca aktualne. Po prostu nagrywam to na zapas. Tak jak mówiłem wcześniej, wrzucam sobie po kilka, 3-4 razy w tygodniu będę wrzucał. 3, nie 4, przepraszam. Co to było? Przepraszam bardzo. Bo nie jestem pewien, czy to Japońcy robią kamikadze, czy sam nie wiem co. Ale tak czy siak mamy utrzymać jakby tą linię i nadal... Dobra, co ja pieprzę, pewnie oglądaliście to kilkadziesiąt razy u innych osób. A, i jeszcze jedno. Nie chcę się chamsko promować, ale...
Ale bardziej rozwijamy teraz sekcję grania na komputerach, jeżeli chodzi o studio nasze. No i jest taka sprawa. Jeżeli znacie osoby, które po prostu lubią jakieś gry strategiczne lub, nie wiem, chciałyby obejrzeć jakieś poradniki z gier, jak coś nagrać, jak jakąś daną misję przejść w grze typu Men of War czy innych grach, bo ja mam wiele, możecie mi pisać i zadawać pytania odnośnie jakie gry mam, a jakie nie. Zresztą możecie sprawdzić moje konto na Steamie. Piast, możecie sobie poszukać. Kurwa, znowu jebnąłem w mikrofon. No i po prostu zadawajcie pytania, piszcie, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Proszę nie piszcie mi, że chcecie zobaczyć Auschwitz Birkenau, jak się buduje. Znaczy ja mogę to zbudować teoretycznie, ale jak zrobić komorę gazową? Z takich pytań wolałbym nie wiedzieć. Co kurwa? Nie słyszeć. Znowu zaczynam przeklinać, cholera. No trudno. Jezu, dużo, dużo was jeszcze. A, w tej grze jest jeszcze coś takiego jak przyspieszenie czasu. Punkt backspace'em pozwólcie, że sobie przyspieszę, bo po prostu i wam, i mi nie chce się tracić czasu, jak po prostu to jest regularna bitwa pomiędzy tymi dupkami, a tymi dupkami. Znaczy, Grecy to nie dupki. Z czym się wam kojarzy Grecja? Oliwki. A mi z... Kurde, wodnej, jedź pan trochę wolniej. Człowieku. Dobra. Tak, z czym się wam kojarzy Grecja? No bo już sobie ja zwolnię tempo, bo zaczynam ponosić coraz większe straty. Bardzo mi się to nie podoba, szczerze mówiąc. Ale cóż, trzeba walczyć. Ja ale więcej nie macie. Nie ma was tam więcej. <coughs> Kurwa, Janusz. Janusz mode on. Teraz nie wiem, czy granat doleciał, czy ja strzeliłem. Smutek. Będę pewnie też nagrywał gry jakieś inne. Mam naprawdę duży zasięg, duży, dobry komputer. Dobra, znowu pieprzę w mikrofon, może nie będzie tego słychać. Proszę, niech to nie będzie słychać. Błagam. YouTube, zlituj się.
A i nawet wiecie co, tak wsparcie dla nas to też może być w postaci choćby, że włączacie sobie dźwięk z naszego filmu i odpalacie sobie jakiś dłuższy, jak się pojawi na kanale, jakiś dłuższy film. Odpalacie sobie go w tle, bo to zawsze nas przybliża do tej kooperacji z YouTube'em. Do programu partnerskiego YouTube. Będą pewnie też takie gry na kanale jak Secret Neighbor. Czy właściwie to jest Trouble Terrorist in My Town z Garry's Moda przenoszony do Hello Neighbor. Jeżeli chodzi o Alphę 2 Hello Neighbora, to uznaję, że to jest gówno tego roku. Czajniczek. Jedno słowo. Oni mieli prostą rzecz zrobić. Działający czajnik, który ma odciągnąć uwagę nieprzyjaciela. Tiny Build Games zna się na robieniu ładnej grafiki, na robieniu otwartego świata i na robieniu ciekawej fabuły. Przez pierwsze 5 minut. A później to już jest wszystko takie mech znowu. No ja mogę nagrać. Mogę to nagrać. Mam do tego dostęp. Mogę zainstalować i powiedzmy, że następny film na kanale to będzie Alpha 2. Hello Neighbor Alpha 2. Pytanie, co to wniesie? Co to wniesie na polski YouTube? Nic. Absolutnie nic. Zapewniam was. Skąd to wiem? Nikt się nawet nie dowie o tym, że jakiś mniejszy kanał, który nagrywa na Małopolsce obecnie. Znaczy przez chwilę nagrywam w Rumunii, ale tylko przez chwilę i to wcześniej, wcześniej, wcześniej. Nagrał Hello Neighbor Alpha 2. Wiecie, skąd to wiem? Bo to nagrywał Eleven. Nagrywał to Disdisowski. Nagrywał to Chucken. Chuckena nie polecam. Nie wchodź w rękę, bo to ten popała. Dobra, YouTube nie usuwaj mi filmu. 10 godzin później. Oczywiście. 3 styczeń. Survive Italian Charge. Przetrwaj włoski szturm. I didn't see problems. Wait, I have problem with ammo, I have problem with everything. Of course, mate. Przynajmniej teraz mam przewagę w postaci tego, że ja mam pojazd opancerzony. To właściwie czołgiem nie można znaleźć. Znaczy, jasne, jest go na gąsienicach i ten, ale czołgiem ja bym tego nie nazywał. Wiecie dlaczego? Bo czołg ma działo, a to ma karabin maszynowy. Ja nie uznaję czołgów z karabinami maszynowymi. Mówię wam wprost.
Nie uznaję czołgu z karabinami maszynowymi. A swoją drogą to jest czołg produkcji brytyjskiej. Vickers to jest bardzo popularna firma, która za II wojny produkowała dla Brytanii uzbrojenie. Produkowała tam bodajże wyposażenie piechoty i pojazdy lekkie. I to jest właśnie jeden z efektów. Vickers MKE. Powinno się to czytać teoretycznie MKE, ale MKE. To jest polska język, kurwa język, znaczy trudna język, <laughs> kurwa język. Jezus. Dobra, jadę pomóc, bo cóż, niekompetentność jednak NPC-ów w modyfikacjach to jest wyższy poziom. No i po prostu, no nie da rady. Nie wytrzymiesz. Did you retreat? I gonna crush you. A, i swoją drogą uczę się angielskiego na zaawansowanym poziomie programowo. Tak, Kamil, to jest też częściowo do ciebie. Ogarnij się z historią. No ale tak czy siak. O co chodzi? Uczę się ponadprogramowo angielskiego, więc będę trochę gadał po angielsku, a trochę po polsku, więc nie znacie angielskiego, to możecie mieć delikatny problem czasami. Mówię, bo ja potrafię czasem pieprząć całe kilkanaście zdań po angielsku. Jeżeli was to jeszcze nie spotkało na poprzednich filmach, bo jak mówię, nagrywam na zapas i nie wiem, co będzie poprzednim filmem, no to macie farta. Może kiedyś zaproszę pewnego Serba. Nie, nie przyniesie mi kebaba do domu, tylko po prostu porozmawiamy o uzbrojeniu niemieckim i ogólnie o historii, bo też możemy zrobić coś na sposób podcastu. Tak, podcastu. Po prostu pieprzymy o historii przez kilkanaście minut. O właśnie na przykład o inwazji, o aneksji Albanii, co to spowodowało. O, nie wiem, o belgijskich dokonaniach w Kongo. Dobra. Ja może dobiję tych Włochów, bo zaczyna mi brakować miejsca na dysku. Profesjonalizm level max. Dobra. Dobra, dosłownie zostało mi dwóch Włochów. Proszę traf, dziękuję. Aczkolwiek nie wiem, czy nie będzie ich więcej. Tutaj mamy jeszcze wskaźnik paliwa. I tutaj mamy amunicję. Szkoda tylko, że pewnie będę debilem i nie będę widział ani jednego, ani drugiego. Jej, koniec amunicji. Jej, koniec misji.
Dobra, tym razem uda mi się zrobić bombowy akcent. Tym oto pięknym aktem samobójstwa ze strony trzeciej greckiej dywizji. Kurwa mać, chujowe samobójstwo, dobra.